No, trzeba przyznać, że rząd naprawdę zrobił ogromny wysiłek, żeby nie dopuścić do wzrostu bezrobocia w Polsce do tej pory. Zresztą w ten sam sposób postąpiła większość rządów europejskich. Krótko mówiąc, dofinansowując miejsca pracy, dofinansowując utrzymanie zatrudnienia. Pytanie po pierwsze, czy długo będzie w stanie to robić? No już po trochu zaczynają ze strony rządowej padać sugestie, że no już takiej tarczy jak do tej pory to już, to już nie będzie. Wtedy oczywiście bezrobocie by zaczęło wzrastać. Bezrobocie również będzie wzrastać, no bo część firm jednak no już na dobre się zorientuje, jaka jest sytuacja i będzie zmniejszała zatrudnienie. Czasem będą wygasać pewne trzymiesięczne okresy wypowiedzenia i też bezrobocie będzie rosło. Także w drugiej połowie roku myślę, że takim dominującym, jednym z dominujących elementów przynajmniej sytuacji będzie silny wzrost bezrobocia. No, wszyscy zakładają, że to jakieś osiem do dziewięciu procent, ale powiedziałbym, jeśli źle pójdzie, to nie zdziwiłbym się i dwucyfrowemu poziomowi bezrobocia na koniec roku.